One, two, three, go!
Elo, elo, z tej strony The Przemo i dzisiaj nagrywamy tutaj dla was z widzami, tak samo jak drugą część Typowe Dziecko Robloxa trzy. O, tutaj jeszcze ci zdążyli w ogóle przyjść na wstęp, to nawet fajnie dla nich. E, I jeszcze tak wam dodam, że dwadzieścia dziewięć lajków to jest kolejna część, czyli czwarta. I ta seria jest naprawdę dobra, podoba wam się strasznie, więc pamiętajcie, dwadzieścia dziewięć lajków równa się kolejna część. I bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Czyli, że jak ja tobie dam dziesięć tysięcy hajsu na jailbreak, to ty mi jutro oddasz dwanaście tysięcy robuxów, tak?
Nie oskamuję cię, przecież znasz mój adres, numer telefonu i gdzie mieszkam, co nie?
No w sumie tak. No dobra, zaufam ci. Ale jutro pamiętaj, oddaj. Masz.
Okej.
Masz, no bierz. No i pamiętaj, oddaj jutro.
Okej.
Co ty robisz, no? Gdzie ty uciekasz? Halo? No, nie! Policja! Złodziej! Ratunku! Policja na pomoc!
<laughs>
Dobra, jak powiem trzy, to biegniemy do tego drzewa przy policji, tak?
Tak.
No dobrze, no to raz, dwa, trzy! Start! Biegniemy, biegniemy. Ała, panie trenerze, to był faul! To widział pan trener, jak mnie uderzył. Ała, ała, no chodzić!
Jaki faul! Jaki faul, frajerze!
No tak.
Żadnego faulu nie było.
Był faul, co ty mówisz? Widzisz, przez ciebie chodzić nie mogę, czołgać się muszę.
No i co? Nie było faulu.
No, ta nie było. Ta, sam jesteś, nie było. A? Nie, nienawidzę go. Nie, nie.
Ty frajerze!
Czemu tak na mnie powiedziałeś? Ja nie jestem frajerem, ty jesteś, ha, ha, ha.
Jesteś frajerem, ty jesteś frajerem!
O Jezu! No to jaki jest plan, proszę pana?
Plan jest taki. Ty zacho- ja z- idę zagadać strażnika, ty go zachodzisz od tyłu i wtedy uciekasz do budynku policji. Yy, czekasz na mnie dwie sekundy. Idziemy po broń. Uciekamy, he- a potem uciekamy helikopterem do bazy.
No dobrze, proszę pana. Yy, to, to chodźmy, nie? Idziemy.
Chyba nikt nas nie goni. Dobra, idziemy, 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 dawaj szybko. Dobra, to ja jeszcze tu skradam. Idę, skradam się.
Ty, ochroniarz. Wiesz o tym, że w celach przemycają marihuanę?
Spadamy, spadamy, spadamy!
Uciekaj! A ta marihuana to wiesz jaka jest? Taka do palenia. O nie! A to ja spadam.
A.
Elo.
No co za cham?
<laughs>
Ty.
Co? Co tam?
Typie. A wiesz o tym, że tutaj niektórzy przemycają...
Ej, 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 ej.
Co?
Co?
Mog- mogę być waszymi kolegami?
Co? Co? Co?
He?
Nie.
Nie
Ale wy
Ej, ona...
wiem.
jesteście chamy.
Nie, nie, chyba nie.
E.
Nie no, weź stąd idź.
Mm.
Dobra.
No. Pa, pa, pa.
Yy, wiesz o tym, że tutaj są takie chamy?
Ej, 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 ej. Mogę robuxy?
No co?
Mogę robuxy?
Co? Co?
Nie, weź stąd idź! Idź ty, ty, więźniu jeden.
No dobra, dobra.
Idź,
Cicho.
Idź!
idź stąd. Idź stąd.
Cicho.
Idź!
Chodź.
No bo, dobra, no pa.
Yy, dobra.
No co tam?
Yy, dobra. Yy, ten.
Ej, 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 ej.
<clears throat> Wiesz o tym, że tu w te...
Chcecie zobaczyć moje karty z piłkarzami?
Co? Nie, idź sobie!
Dobra.
Nie! Wo!
Nie.
Idź sobie! Mierzę do ciebie, idź!
Nie to nie.
Won, won!
Nie lubię was.
No.
Weźcie, spadajcie, chamy jedne. Ej, chcesz zobaczyć coś fajnego?
Co?
Chcesz? Tak?
No to.
No dobra, chodź, pokażę ci. Chodź, chodź. Szybciej, szybciej. No dobra, no to patrz na mnie. Ha, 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 dobrze ci tak, ha. No.
Teraz.
No halo, spóźniony prima aprilis, nie znasz się.
<laughs> I co teraz?
A, jestem królem dżungli! Widzicie, frajerzy? Jestem królem dżungli! Jestem na drzewie! Kto by umiał tak być? Kto umie wejść na drzewo? Proszę bardzo, zapraszam, soluwa! Nikt nie umie! Jestem na drzewie, jestem królem dżungli! A! A, do lasu mnie wywożą! Ratunku! Policja! Wywożą mnie do lasu! Dobrze, że jakaś policja jedzie z tyłu, dobra. Ratunku! Co?
Siadaj.
No dobra. Co dalej?
Do sklepu.
Dobra.
Proszę, synku, to jest twoja nagroda za posprzątanie pokoju.
A. Aha. Nie, mog, nie mogłeś po prostu powiedzieć, że jedziemy do sklepu po pączka na nagrodę. Wiesz, wie, wielkie dzięki za takiego pączka. Wielkie dzięki. Wiesz, dzie- dziękuję.
O, jacyś koledzy tu są. Cześć! Jak wam mija dzień, koledzy? Ja, ła, nie bij się, nie.
Lamus!
Nie, nie, nie
Lamus!
Lamus!
bijcie,
Walony!
Lamus!
nie.
La...
To się teraz zdziwią. Dostaną nauczkę. Zemszczę się. Dostaniecie nauczkę. Ej, wy frajerzy. Ty, ty i ty.
O nie! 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 A! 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 A!
Ej!
A! A!
Szybciej!
Pomocy! Pomocy!
Uciekać.
Nie! A! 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 Nie!
Szybciej!
A! A!
Ha.
A! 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 Nie!
I dobrze im tak.
Ja zaraz umrę, nie!
No to teraz im się dostanie. Którego najpierw zabić? Ej, co? Jak? Co?
A! Dawać go! Dawać!
Nie, nie.
A! Ha, ha, ha.
Znowu to samo. Nie bawię się już, nie.
Yeah!
Okej, więc właśnie obejrzeliście y, trzecią część y, Typowe Dziecko Robloxa. Jeżeli chcecie czwartą część, y, no to pamiętajcie, dwadzieścia dziewięć lajków i, i wrzucam wam y, ty, czwartą część Typowe Dziecko Robloxa. I pamiętajcie jeże, też, jeżeli chcecie być na odcinku, e, na przykład z serii Typowe Dziecko Robloxa, to wbijajcie na mojego Discorda, link będzie w opisie, tak standardowo. I na razie.